Hej, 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 hej! Witajcie w moim kanale Michał Nowak, Nowy Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci i robimy edytowanie na kanałów na KineMaster, ale już tylko pozwoli. Teraz chodzimy tak.
Panie doktorze, już ja do czynienia. A proszę mi powiedzieć, jakie są rokowania?
To nie. Chcę iść do sklepu Play czy Choromi, szkodarkę Choromi. Wpisujemy styczeń. Dobra, styczeń. Styczeń to pierwszy miesiąc w roku według kalendarza gregoriańskiego ma trzydzieści jeden dni. Styczeń jest miesiącem zimowym na półkuli północnej, a letnim na południowej. Liczba dni aż trzydzieści jeden. Ale katarek mam.
Kobieta uświadomiła, że wciąż kocha szwagra w stanie mu zaufać.
Okej. Kliknąć ponownie. Tu na styczeń chyba już.
Wizja ty jesteś, bardzo się zabijesz, ale to jednak bez zainteresowanie nami naprawdę niczego nie
O tak! Pogoda na styczeń dwa tysiące dwudziesty trzeci.
Ja wiem, że zrobiłem mu świństwo, pakując się z powrotem do łóżka, ale jest nienormalny, jest okropny.
Uwolnimy tak. Rzut ekranu.
Ty widzisz, jak on cię traktuje? Jak cię wyzywa, jak was upokarza?
Nie to robię. Czy tu udostępnili?
Wiem, widzę, jak on się zachowuje, widzę, że nawet zainteresował Angeliką, ale mam go zostawić?
Z ważnego. No dobra, to chyba na to, to na styczeń dwa tysiące dwudziesty trzeci.
Nie będę do tego.
Ilona, kocham ciebie i naszą córkę.
O, jaki po prostu na styczniu?
Bądźmy razem. Bądźmy razem prawdziwą rodziną. Ja wiem, że ty też tego chcesz.
No.
To chce jej tata.
Ważne, ważne.
Naprawdę? To dlaczego uciekłaś, kiedy próbowałem cię przytulić?
Tu jest po prostu.
Ilona, spójrz na mnie.
Bo już niedługo nowy rok, już jutro i Sylwester już jutro, a pojutrze nowy rok.
Potem się jak głupio, od pierwszej nocy, jaką razem spędziliśmy. Ale to niczego nie zmienia, Robert. Nigdy Angelice prawdy, nigdy i nikomu.
O tak. To jest wyglądać. Tutaj panowie, mogę zrobić rzut ekranu.
Nie wywrócę świata do góry nogami. Poza tym
Ja mam sześćdziesiąt pięć procent baterii, trochę wystarczy, ale już tylko tutaj.
najbardziej kiedy go potrzebowałam. Zresztą Czarek nas wszystkich pozabija, kiedy dowie się, że ze sobą spaliśmy.
Yy, dobrze. To zostało zrobione, ale już tylko są zdjęcia, co piluję.
Co tutaj robię?
Czekajcie ponownie.
Rozmowę usłyszał mąż kobiety, który wrócił do szpitala, bo zapomniał
Urlop znajduje się w Europie.
Nie, już więcej nie obrazisz znikasz z naszego życia.
Dobra. Yy, edytujemy. Ach.
Ty się jeszcze do mnie stawiasz? Przecież, przecież ja lat się z wami zmęczyłem, pod jeden dach,
Dobra. Tu trzeba edytować.
Tak, bo to chociaż ja cię okłamywałam, ja ciebie zdradziłam, to i tak najgorszy jesteś ty.
Okej. Teraz następnie edytujemy.
Kobieta jest wściekła. Skoro taka prawda wyszła na jaw,
A prawda znajduje się ty.
stracenia, uwolnić od
Osun- wszystko trzeba pousunąć.
Znikasz z naszego życia.
I co zostało zrobione.
Ty
Teraz chodzimy tutaj.
za wychowywanie twojego dzieciaka. A ty nie masz po co wracać do domu, wszystko ci spalę.
Styczniowy. Dobra.
Jak sobie pomyślę, ile czasu zmarnowałem, to mnie szlag trafia.
Dobra, tak. I to może trochę potrafi, że może tylko się oszczędzili, posuniemy.
Ile ja mogłem lat Niech zabiera się nawet się do mnie nie odzywa.
Pacjent, który gorzej się poczuł podczas z żoną, jest już po wstępnych badaniach.
I następny.
Doktor Michał Morawski, który podejrzewa zawał, poprosił o konsultację kardiologa.
Dobra.
Lekarz wykonał echokardiografię.
trzy do dwa.
Mężczyzna czuje się fatalnie i dociera do niego, że mimo nacisków żony nie ma już siły walczyć o firmę.
Dobrze. Posuniemy.
Nie dokończę.
Dobra.
Tak wszystkich tych
Już są zrobione zostanę.
Podałem panu przystani
Za chwilę skończymy już film. Dobra, pozdrawiam! Michał Nowak, Nowy Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci.